Wieczór. W księdze proroka Jeremiasza w rozdziale 6, w wersecie 16 takie znajduję słowa. Tak mówi Pan: przystańcie na drogach i patrzcie, pytajcie się o odwieczne ścieżki, która to jest droga do dobrego i chodźcie nią, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy. Odpoczynek dla duszy. Po co mówić o odpoczynku dla duszy, kiedy nie potrafimy znaleźć odpoczynku dla swojego ciała? Ano, moi drodzy, dlatego, żebyśmy uświadomili sobie po pierwsze, że nie jesteśmy płascy, tak jak kartka papieru, nie jesteśmy dwuwymiarowi. Nasze życie, nasza doczesność nie polegają tylko i wyłącznie na tym, żeby zaspokoić sobie swoje cielesne potrzeby, żeby zjeść, wypić, odpocząć, dobrze się ubrać, zamieszkać w ładnym domu, mieć piękny samochód i tak dalej, i tak dalej. Ale nasza dusza, moi drodzy, jakże często właśnie nasza dusza jest skonana. Jakże często nasza dusza jest zmęczona. Jakże często nie dbamy o naszą duszę. Przystańcie na drogach i patrzcie. Pytajcie się o odwieczne ścieżki, która to jest droga do dobrego i chodźcie nią, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy. Ileż to w naszej codzienności jest krętych dróg, ileż to jest jakichś szemranych interesów, ileż to pokątnie albo otwarcie wyrządzamy krzywdy drugiej osobie. Jakże często nasze dusze rwą się do złego. Jakże często nie zwracamy uwagi na to, czego pragnie nasza dusza, że ona pragnie ukojenia, ona pragnie wypoczynku, ona pragnie spokoju, ona pragnie, żeby cały ten świat na zewnątrz tak nie wirował. Bardzo często dokonujemy gwałtu na własnej duszy. Robimy coś wbrew sobie, wbrew własnym przekonaniom. Robimy, bo ktoś na nas coś wymusił. Robimy, bo nie mieliśmy dość sił, żeby powiedzieć nie, tego nie zrobię. Nie mieliśmy sił, żeby odmówić. Pogrążamy swoją duszę w marazmie. Pogrążamy samych siebie w zniechęceniu.
To jest okropne, moi drodzy, czuć się jak wrak. Wiedzieć, że dałem się pokonać wszystkim i wszystkiemu. A właśnie to jest stan, kiedy nie zabiegamy o dobro naszej duszy, o odpoczynek dla naszej duszy. A wystarczy przystanąć. Wystarczy patrzeć i pytać i szukać tej odwiecznej ścieżki, drogi do dobrego, do dobrego dla mnie samego i dla drugiego człowieka. Zapominamy, moi kochani, bardzo często o tym, o czym mówi Pan Jezus. Kochajcie drugiego człowieka jak siebie samego. Jak siebie samego. Jeżeli nie będę kochał siebie samego, na pewno nie pokocham drugiego człowieka. Mam kochać drugiego człowieka jak siebie samego, nic ponadto. A więc, moi kochani, Pan Bóg nie oczekuje od nas żadnego cierpiętnictwa, ale oczekuje, że będziemy kochali samych siebie i tak samo mocno będziemy kochali drugich. Czas już przystanąć, czas już poszukać tej drogi, która prowadzi do dobrego. Pytać się o tą ścieżkę odwieczną, żeby ukoić swoją duszę. Co damy w zamian za swoją duszę? Nic. Dlatego warto przystanąć, warto rozejrzeć się wokół siebie i warto poszukać tego, co wieczne, co niezniszczalne, co przyniesie ukojenie. Amen.